Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny indyczek na tym indyczym kanale. Uwielbiam gierki, które w prostym przekazie, prostym określeniu, troszeczkę mechanicznie przypominają nieco ideę Factorio, czyli opierają się o produkcję, przetwarzanie, robienie linii transportowych i wiem, że powinienem podejść do na przykład Open Transport Tycoon Deluxe, czyli w skrócie tam OpenTTD, ale do tej gry akurat nie umiem podejść. Przed wami dzisiaj Autonauts, czyli gra oparta o tworzenie fabryk sterowanych przez programowalne przez was jako graczy roboty. Nie jest to jedyna gra tego typu factorio podobna, troszeczkę fabryczna, jakie mam w planach na najbliższe dni, dlatego jeżeli kochacie gierki oparte o automatyzację swoich fabryk, społeczności, produkcji, linii, wydobycia, stay tuned, czy jakoś tak to się mówi, w prawym górnym rogu w kartach zostawiam też wam inne podobne gry, Cubic Factorium, Factory Town oraz oczywiście Satisfactory. Tym razem, jeżeli spojrzymy na oprawę Autonauts, mamy klimaty sześcienne, komiksowe, nieco bloczkowe, bardziej bardzo urocze i bardzo słodziutkie. Za kilka dni pokażę wam inną fabryczną grę, która jest w bardziej naturalnej oprawie graficznej. Autonauts jest mocno kolorowy, mocno bajkowy, tak mocno, że czasami można zacząć wymiotować tęczą, jak charakterystyczny krasnal na gifie. Spędziłem w tej grze ponad 22 godziny z miejsca i z jednej strony ją pokochałem, z drugiej strony troszeczkę znienawidziłem. Jestem przekonany o tym, że w pewnym momencie wrócę do tej gry i zakocham się ponownie, ale jeszcze nie. Dowiecie się dlaczego. Rzadko mówię też, byście obejrzeli inne filmy, inne recenzje, materiały społeczności, na przykład na Steamie. Ten tytuł z jednej strony masakrycznie mnie wciągnął, z drugiej miałem duże problemy z tym, by rozwinąć swoją fabrykę i pokazać 100% kontentu tej gry. O tym też wam opowiem. Po ile dostaniemy tę produkcję? Oficjalnie na Steamie to 72 zł, na G2 mamy oferty na klucze od około lekko ponad 42. Jeżeli ktoś bardzo chce mieć na przykład gifta na Steamie, dostanie go też na G2 w okolicach 60 zł. Warto oczywiście zaznaczyć, że ta gra jednak nie ma tak niskich wymagań sprzętowych, na jakie wygląda. W minimalnych jest i5 oraz 750 plus 8 GB RAMu, jednak autorzy mówią, że takie wymagania są minimalne do gry na dużych i gęsto zabudowanych światach. Dodatkowo, co warto zaznaczyć, grę mamy w pełni po polsku, a sama Autonauts nie jest grą we wczesnym dostępie, jest to pełna premiera, pełna produkcja. Dlaczego warto się przynajmniej zainteresować i zobaczyć, o czym ta gra jest? Tytuł pojawił się na miesiąc przed materiałem w stosunku do tego filmu, 17 października 2019 roku i w ten czas zdobył 800 ocen o ogólnym poziomie prawie, no bardzo pozytywnych, prawie przytłaczająco pozytywnych, 87% lajkaczy, czyli całkiem bardzo dobrze. Autorami są tutaj nieznani mi kompletnie ludzie ze studia Denki, ale wydawcami są fajni goście z ekipy Curve Digital. Wiem, że nazwa dziwna w języku polskim, ale mają na koncie W mojej ocenie naprawdę sporo bardzo fajnych gierek, fajnych indyczków. To jedno z takich studii, firm wydawniczych, które bardzo mocno zwracają uwagę na wyrazistość i dopieszczenie swoich gierek, które wydają. Może tym razem będzie tak samo. Rozgrywkę warto rozpocząć od samouczka, bo uczy on bardzo dokładnie i bardzo fajnie, mocno zarączkowo, ale jest to w tej grze w mojej ocenie bardzo wymagane, kiedy na przykład sterowanie nie jest takie oczywiste, bo w WSAD nie chodzimy w tej grze, tylko przesuwamy kamerę. Chodzimy lewym i prawym przyciskiem myszy w zależności od tego, czy chcemy gdzieś iść, coś użyć, coś podnieść, coś kliknąć i tak dalej, lewy, prawy. Zauważamy też zaletę. Tłumaczenie po polsku zawiera wiele określeń, które przetłumaczono dobrze na polski z bardzo dobrym klimatem. Bo samouczek w Autonauts jest z jednej strony świetny, z drugiej strony nie bardzo. W pewnym momencie się po prostu kończy i mamy radzić sobie sami. A ja tutaj bez paru pytań na Discordzie społeczności tej gry jednak no po prostu nie mogłem w wielu miejscach zrozumieć mechaniki i musiałem się radzić troszeczkę graczy. Okazało się, że musimy na przykład sami wybierać zadania, jakie chcemy w akademii, czy powiedzmy bardziej challenge, wyzwania, i dopiero je wykonując dostajemy dalszy content gry, czyli mówiąc w skrócie, część gry wynajdujemy tutaj za pomocą badań, a część odblokowujemy za pomocą jakby challenge'ów. Tutaj trąci lekko wadą, bo musimy robić wiele rzeczy kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset razy, by zaliczyć achievement i odblokować nowe rzeczy, na przykład wyprodukować 20 narzędzi konkretnego typu albo 50 i dopiero wtedy odblokuje nam się kolejna treść gry, kolejne budynki, kolejne możliwości. Przykład, do budynku z badaniami mamy wrzucić kamień. Jeden, taki sobie, który leży po prostu na polu i kilkaset innych produktów jednego wyłącznie typu. Ale no to można przeżyć. O co chodzi w Autonauts? O programowanie robotów i rozwijanie swojej fabryki, podobnie jak mamy to miejsce na przykład w Factorio, ale na bazie programowalnych botów, które za nas wykonują pewne czynności i w pewnym momencie sprawiają, że cała fabryka działa automatycznie. Mamy trzy tryby gry. Kampanię swobodny, gdzie gramy jak chcemy, i kreatywny, gdzie niemal wszystko mamy za darmo. Niestety zabrakło na razie modów, ale kto wie, może się pojawią, chociaż czy tak naprawdę są potrzebne do tej gry, też zobaczymy. Rozpoczynamy od prostych czynności, jak tworzenie ręcznie narzędzi, aż do momentu, kiedy zbudujemy pierwszego robota MK1, czy powiedzmy bazowego. Tutaj za pomocą spacji możemy je programować. Nagrywamy to, co chcemy zrobić, a bot to odtworzy na podstawie, można powiedzieć, rozpoznawania API, czyli na przykład podnieś item, użyj go na wybranej powierzchni ileś razy, jeżeli coś w ramach jakichś czynników, na przykład kiedy pojawi się żądanie, albo po prostu w nieskończoność. Gra może wyglądać skomplikowanie, to programowanie może też wyglądać trochę dziwnie, ale Faktycznie gra taka jest, skomplikowana pod wieloma względami, ale wydaje mi się, że bardzo satysfakcjonująca, kiedy odkrywamy, że to wszystko zaczyna działać według naszej wyobraźni. Okazuje się, że roboty się na przykład wyczerpują, więc możemy zrobić robota, który ładuje inne roboty. Inny ma dostarczać zużywające się narzędzia. Roboty mogą zacząć mieć takie wulgarne dymki nad sobą, że brakuje im na przykład siekiery do rąbania drewna. Inny przerabia surowce w stolikach, które bazowo my obsługujemy rękoma, ale możemy kazać mu to robić, w zależności od różnych czynników, że na przykład tylko tyle surowców, albo wtedy, kiedy ma pełną paletę. Do tego ciekawa funkcja dzielenia się skryptami tych robotów, które zajmują się konkretnymi rzeczami, więc możemy się podzielić naszym bardzo dobrym, bardzo rozbudowanym, bardzo fajnie zrobionym skryptem dla robota. W pewnym momencie jednak odkrywamy, dlaczego Autonauts ma te 15-20% negatywów, to trochę przekomplikowanie rozgrywki. By wszystko zautomatyzować, trzeba naprawdę mocno się postarać, robiąc te same czynności wiele, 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 wiele razy. Chociaż za zgrzytami w Autonauts idą kolejne pozytywne rzeczy, zalety. To świetny humor i świetne polskie tłumaczenie. Jak myślicie, jak zdobywa się punkty naukowe w tej produkcji? Musimy z czasem dbać o kolonistów, którzy się lenią i jedyne, co by chcieli robić, to jeść. Jak robimy kolonistów? Z jedzenia i z jajeczek. Tak, najpierw musimy zrobić jajeczko, potem to jajeczko odpowiednio nakarmić i z niego nagle wypluwa się mały ludzik. I w dodatku jeszcze taki, który ma, powiedziałbym, trochę siusiaka na wierzchu, ale na szczęście go nie widać. Czyli jest kompletnie nagi. Trzeba dbać o ich wygodę, ubiór i hedonistyczny tryb życia. Oni sobie tylko leżą i chcą jeść. No oczywiście z czasem jakieś inne czynniki, jak na przykład to, że mają dom. W zamian dają nam, moi drodzy, kofanie. Tak, kofanie przez f, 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 f. Różowiutkie kuleczki, które służą nam za punkty badań. Naszym celem w Autonauts jest tak rozwijać swoją fabrykę botów, by leniuchującym osadnikom żyło się jak najlepiej, oczywiście awansować ich na kolejne poziomy rozwoju. Plus rozwijanie botów o różne ulepszenia względem tego, co mają tutaj robić, a nawet jakie rzeczy mają produkować, takie jak ubiór, czy właśnie produkcja ubrań. Pomysł pod względem uniwersum gry jest trochę absurdalny, pod względem <laughs> humoru, czy tego, jak wyglądają nasi osadnicy, ale ten cały pomysł jest bardzo, bardzo wciągający. Ma ten sam model, który ma Factorio, czyli cały czas coś trzeba rozwinąć, cały czas coś trzeba rozwinąć, ulepszyć, zoptymalizować czy naprawić. Jest jedna rzecz, od której można niestety dostać tutaj trochę wylewu do mózgu, to niestety perspektywa kamery. Ja wolałbym tu w pełni swobodną, w pełni trójwymiarową, w pełni obsługiwalną i przede wszystkim opcję rzutu z góry albo minimalizację niektórych warstw interfejsu, czy powiedzmy tego, co jest na ziemi. Gdy zbudujemy nawet małą fabrykę, Nawet temu w tutorialu, to ilość robotów, rzeczy na ziemi, pól zaczyna się na siebie tak mocno nakładać, że jak chcemy kliknąć jedną małą opcję, dostajemy wylewu, na przykład robota, który jest za drzewem. Nie możemy go kliknąć, musimy albo odpalić opcję programowania, albo ściąć drzewo, za którym on jest. No można się naprawdę ekstremalnie mocno zirytować. Zaś dużo rzeczy na jednym polu po prostu zasłania nam ten obraz i jest za duży chaos pod względem obsługi kamery, by coś precyzyjnie kliknąć. Chcemy naładować bota, klikamy coś innego, chcemy podnieść coś, klikamy też coś innego. Za dużo na jednym polu rzeczy potrafi być, a precyzja klikania w tej grze niestety względem tego interfejsu czy grafiki gry, braku obsługi pełnej kamery trochę leży. Druga negatywna sprawa na start to dźwięki. Na początku jest to bardzo fajne, że programowanie botów tak przebiega, że każdy efekt ma swój dźwięk, jakieś piknięcia, pierdnięcia interfejsu, układając botowi schemat działania, potem powoduje to niestety krwawienie z uszu. To, co jednak ekstremalnie mocno wciąga pozytywnie, zadowala, satysfakcjonuje w Autonauts, to chęć rozwijania naszej robotycznej fabryki o kolejne jej wydziały. Czyli na początku robimy sobie jakby taką przestrzeń produkcyjną, na przykład drewna, potem kamienia, potem jedzenia, potem przerabiania tego jedzenia, potem przerabiania jakichś surowców, potem się okazuje, że trzeba narzędzia zrobić, potem dostarczanie tych narzędzi, magazynowanie surowców. Śmiem sądzić, że pokazałem na filmie w tle może 10%, może 15% treści tej gry, bo jak mówiłem na początku, zachęcam do obejrzenia innych filmów i zobaczenia, jak mocniej ta gra jest rozbudowana. Dlaczego tak? Dlatego, że miałem pewien duży problem z tą produkcją, o którym powiem za chwilę. Z czasem tworzymy boty, tworzące też narzędzia, one zasilają inne boty, które je zużywają. Robimy jeszcze większe farmy, na przykład jedzenia, obsługi zwierząt, bo też tutaj jest sadzenia nasion, produkcji pojazdów delikatnie, bo też tutaj tego rodzaju rzeczy są, robienie dróg oraz bardziej skomplikowane skrypty dla botów, bo każdy bot ma ograniczoną dla siebie pamięć w zależności od tego, jakiej jest jakości i jakie ma upgrade'y. Bardzo fajne jest to, że czynnik przegranej w Autonauts jest bardzo niski, co na pewno spodoba się graczom nie wymagającym jakiegoś ekstremalnego systemu obrony, na przykład jak Factorio, czy po prostu czynnika przegranej. Jedyna rzecz, jaką można tutaj tak de facto przegrać, to jest już wyczerpanie całkowicie surowców, które nie są odnawialne na tym świecie. Ogółem Autonauts bazuje bardziej na botach niż na masie na przykład wyciągników, taśmociągów, jak to było w Factorio. I finalnie spędziłem ponad 20 godzin w tej grze i jestem zachwycony, jednocześnie mając ból tylnej części ciała. Powód pozytywny, wciągalność i chęć poznania każdego elementu rozgrywki w stopniu wręcz masakrycznym i dość duży content tej produkcji, jeżeli chodzi o różnorodność budynków, fabryk, przedmiotów, stolików, surowców itd. Ten sam model wciągalności jak Factorio, ale na bazie programowania. Powód negatywny i właśnie powód, dlaczego ogarnąłem tylko 15% contentu tej gry przed wrażeniami, czy powiedzmy przed podejściem do trybu kreatywnego, który sobie przetestowałem, zobaczyłem wszystkie rzeczy w tej grze w trybie kreatywnym, a nie w trybie kampanii. Dlaczego?
Cały czas walczymy z autorami gry, chcąc wszczepić się w to, w jaki oni zaprojektowali grę, nie mając kompletnie wiedzy na ten temat, jak jakaś mechanika działa, bez spotykania się o 10 500 miliardów pierdyliardów błędów, albo swoich, albo autorów. Czyli chcemy spędzić godzinę kombinując i próbując zrozumieć, jak coś opanować, ale dostajemy wylewu od irytacji, zastanawiając się, dlaczego to nie działa. Okazuje się, że gdzieś w skrypcie jest mały błąd, który sprawia, że coś nie działa. Na przykład bot, który ma dostarczać przedmioty dla innych botów, musi mieć wolne ręce, żeby zabierać przedmiot ze skrzynki, inaczej skrypt się na tym miejscu zacina, przynajmniej ja miałem taki problem. Jak to opanowałem, to nagle wszystko super działało. To, dlaczego czasami musimy odnajdywać ten złoty środek w programowaniu botów, można wytłumaczyć prosto. Grę robią sobie dwie osoby, więc to nie jest jakieś studio, które ma tutaj, wiecie, masę programistów, którzy przewidują wszystko. Dlatego ja osobiście od siebie, subiektywnie Autonauts oceniam mocno pozytywnie na miniaturkę zieloną, ale ostrzegę typowych casualowych graczy oczekujących wszystkiego jak na tacy, że Autonauts taki kompletnie nie jest. Ja miałem gigantyczne problemy z opracowaniem niektórych rzeczy, które blokowała mi niewyjaśniona w pełni mechanika gry, na przykład przekopywanie pól uprawnych pod kolejne sadzonki. Okazało się, że boty chcą kopać, robią te miejsca pod sadzonki, ale na bardzo dużych powierzchniach, robiąc niepotrzebnie bardzo duże odstępy. I ja tego nie potrafiłem ogarnąć, dlaczego te boty nie chcą tak blisko kopać tych miejsc. Jak zrobiłem ogromne pole, to już nie było problemu. I takich sytuacji w tej grze jest dużo. Ale ogromną zaletą jest też duża ilość aktualizacji. Śmiem sądzić, że Autonauts będzie wyśmienitym indykiem już wkrótce, nie za rok czy dwa, po masie testów, po masie poprawek, a myślę, że nawet za miesiąc albo za dwa. Polecam fanom takich gierek kupić ten tytuł już teraz nieoficjalnie, jak pokazywałem na scence 45 zł mniej więcej, albo też oficjalnie, w sumie też można. Ja zostawiam dwa lajkacze na Steamie, chociaż ja bym się skupił, by Autonauts jeszcze do powiedzmy maja 2020 roku było we wczesnym dostępie, poprawiając sporo sytuacji, gdzie swoboda ograniczona jest próbami wszczepienia się w ten pomysł, zamysł autorów gry. Na koniec podziękowania dla płatnych wspierających, którzy regularnie na koniec filmu są wymienieni. Dzięki Szumigajowy, Furious, Łukaszew, Chris, Stringer, Mateusz Gago, P, Maruc, Tomek S, Rajk, Skazmomi, Markus Shiver, Mario Bonkol, Gorinus, Cesar Von Kane, Skotuban, Kuli, Gamersden, Hubert, Paweł R, Hansior, Kasiencja, Predio, Izak, Maximus Mussolini, Arkadiusz, Łukasz, Psyborg, Ten Gruby, Latino Gila, Adam, Aka Almo, Łysy, Mikus oraz Bulu oraz oczywiście tym, którzy z subskrypcji z czasem zrezygnowali po jakimś czasie. Klasycznie po prawej macie poprzedni film na kanale albo najnowszy, a po lewej stronie opcję zostania tutaj nieco dłużej klasyczną subskrypcją. Tyle.